Mówiłam, że się tu całujemy, tak, bo są okazje.
To już padało, czy nic nie szkodzi?
Tak jest. Tak.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. No zawsze premiera to jest stres i trema, więc ona też mi dzisiaj towarzyszy. Jestem przejęta, szczęśliwa i zaszczycona tym, że dołączam do tej wielkiej rodziny Avon, szczególnie w takim niezwykłym dla tej firmy momencie, jakim jest 25-lecie, 25 lat na rynku w Polsce, to jest wynik ćwierć wieku. Wiemy, ile to jest czasu.
Małgosiu, ale powiedz, jak ty, która lubisz bawić się modą, masz taki zmysł, jak twoim zdaniem to piękno w ciągu ostatnich 25 lat zmieniało się u nas w Polsce?
Znaczy myślę, że my Polki zawsze miałyśmy jakiś taki zmysł do mody, mimo tego, że właściwie nie było środków. I pamiętam, jak moja mama szyła mi spódnicę z płótna harcerskiego, bo nie było w sklepach żadnych fajnych materiałów, albo robiła, nie wiem, na drutach getry czy czapki, co powodowało, że no, bo robiło się trochę jaśniej i kolorowiej. Dzisiaj no, przez te lata dużo się zmieniło, przede wszystkim jeśli chodzi o dostęp do mody i do tej mody takiej z wybiegów światowych, bo mamy przecież w Polsce i wielkich projektantów, wielkie nazwiska, można, to jest w jakiś sposób osiągalne, ale też są marki, które no, nadal nadążają, inspirują się i też za naprawdę niewielkie środki można się świetnie ubrać.
Małgosiu i tutaj.
Tak, i na prawo jeszcze tutaj poprosimy. Na prawo, na prawo.
Czekaj, Małgosiu, jeszcze tutaj. Poczekaj.
Małgosiu, tutaj jeszcze
I tutaj teraz jeszcze.